Był rynek, wtorkowy rynek przy dworcu w Stalowej Woli. Mnóstwo truskawek, czereśnie, przepiękne owoce z sandomierskich okolic. A teraz jest Targowisko. 235 do zobaczenia, rezerwat Targowisko. Właściwie to jeszcze nie jest rezerwat, jest dopiero rzeczka Gilówka. O, ale chciałem sobie ją zapamiętać z tym wodospadem, który zbudował pan Bóbr i jego rodzina. Ślicznie szumi. Rezerwat czasami dotyka Gilówki, ale w tym miejscu to raczej jestem poza granicami. Jest taki mostek na niej. Słychać wodospad, słychać jego szum, a w tą stronę jest nurt. No widać, że to sporo niższy stan niż powinien być. Gilówka za moment uchodzi do Bukowej. No i tam właśnie, albo raczej w sąsiedztwie, udało się zachować taki oto las. Sosnowy, olszowy, są też jodły. Te sosny z tymi wybrzuszeniami bardzo oryginalne, bardzo rzadko widywane. Ja chyba nigdy. No i po raz kolejny trzeba oddać cześć Towarzystwu Przyrodniczemu Wolne Rzeki, Podkarpackiemu Towarzystwu Przyrodniczemu Wolne Rzeki. To oni od kilku lat, od kilkunastu lat postulowali, żeby nie trafiła tu siekiera, żeby zachować ten obszar w takim stanie jak teraz. 2022, 23 zrobili inwentaryzację zasobów tutaj leśnych. No i złożyli wniosek 2024 i 2025, kilka miesięcy temu, w marcu, 3 miesiące temu, ostatecznie podjęto decyzję, że to jest rezerwat, rezerwat Targowisko. I te sosny, te jodły na takim bardzo fajnie ukształtowanym terenie, gdzie jest stroma bardzo skarpa do nurtu rzeki Gilówki, gdzie są różne siedliska, wypływy wód podziemnych, tak zwane młaki. Zinwentaryzowano 8 gatunków grzybów z Czerwonej Księgi, gatunków zagrożonych. Są pomnikowe drzewa, te sosny, dąb, jesiony. No i jest środowisko, żeby urządzać takie koncerty ptasie.
I jeszcze takie dęby, no olsze obrośnięte bluszczem, ale ogromne, wyglądają, jakby były dębami. Udało się część Doliny Smarkatej objąć ochroną. No i tutaj Gilówka, jej siostra. Do zobaczenia.